Grasz dwie postaci. Dlaczego? Jagienka kojarzy się z taką postacią tęgą, która orzechy rozłupywała pupą, a Danuśka zwiewna, delikatna. Jak to pogodzić?
Jak to pogodzić? No, reżyser w założeniu mówił mi na początku prób, że dobrze by było, gdyby te postacie gdzieś się złączyły, może na samym końcu, żeby trochę zdezorientować, czy to jest jedna postać, czy to są dwie postacie. Ale prawda jest taka, że musiałam zbudować osobno Jagienkę, osobno Danusię i potem znaleźć jakieś wspólne cechy. No, nie jest to proste zadanie, bo dość duży wachlarz emocjonalny jednej i drugiej postaci, ale no, Danusia też to nie jest taka Danusia, jak nam się wydaje. Ona nie jest aż tak zwiewna, aż tak delikatna, też ma swój charakter, też jest zadziorną dziewczyną. Więc tu też tak może widz się zdziwić, jeśli chodzi o postać Danusi.
Jak dużo w tym spektaklu wykorzystujesz lalek? Jak często one są z tobą? Czy cały czas, czy masz też okazję jakby zaistnieć bez lalek?
No, lalki są cały czas, ale bo jest pewna forma gry tymi lalkami. Gramy przez lalkę, gramy jakby bez lalki, ale lalka jest przy nas i czasem gramy w ogóle bez lalki jako formy. Więc myślę, że to się miesza. Jest to dość ciekawe, bo znaczy emocje i tak muszą być prawdziwe, czy gramy przez lalkę, czy bez lalki, ale no, jest to dość trudne zadanie, ale do ogarnięcia.
Czy te dwie postaci mają takie cechy, które są bliskie dzisiejszym młodym osobom? Bo tak naprawdę i Danusia, i Jagienka, no, szczególnie Danusia była młoda, tak? Czy gdzieś nastolatki, dziewczyny, które mają po kilkanaście lat, mogą porównywać się z postaciami, które odgrywasz?
No absolutnie Kuba właśnie tak prowadził postać Danusi i jest to <laughs> dość trudne dla mnie było, bo jednak mam parę lat więcej, ale właśnie w ten sposób chciał postawić Danusię, żeby ona była troszkę taka szydercza, trochę zbuntowana, trochę z zadartym nosem, trochę taka hej do przodu, a z drugiej strony też każdy młody człowiek też chce być kochany i delikatny jest w środku, tylko w jakiś sposób to ukrywa, więc myślę, że jest dużo, dużo do znalezienia w tej Danusi i myślę, że takie młode dziewczyny na pewno coś znajdą.
Miłość wygrywa?
Miłość wygrywa, tak. Myślę, że w ogóle PiS i nie chcemy wojen. Całe przesłanie naszego spektaklu.
Aż tak daleko interpretujecie historię?
Tak. <laughs>